Cześć, mam na imię Dorota, jestem akwarystką, biologiem molekularnym i właścicielką Crazy Coral, Centrum Akwarystyki Morskiej. W dzisiejszym odcinku serii Reef Minerals będę mówić o metodzie ballinga i o Smart Component. Linki do produktów oraz rekomendacje dozowania umieszczone są w opisie tego filmu. Jeśli masz pytania lub chcesz podzielić się swoimi doświadczeniami, sekcja komentarzy jest dla Ciebie. Zapraszam na film. W utrzymaniu akwarium morskiego niezwykle istotna jest równowaga w składzie mikro- i makroelementów. Dla życia zwierząt w akwarium kluczowa jest twardość węglanowa. Wpływa ona na utrzymanie odpowiedniego pH w akwarium. W odpowiednim pH i przy odpowiednich proporcjach stężeniach wapna, magnezu i dostępności innych pierwiastków dochodzi do budowania szkieletu przez koralowce w procesie tzw. kalcyfikacji. Metoda ballinga to nie tylko sposób na dostarczenie podstawowych makroelementów do akwarium, ale również na utrzymanie właściwej chemii wody poprzez stałe dostarczanie wapnia i utrzymanie twardości węglanowej. Utrzymanie stałego poziomu tych pierwiastków jest kluczowe, gdyż ich niedobór ma negatywny wpływ na prawidłowy rozwój organizmów, a w skrajnych przypadkach może doprowadzić do ich śmierci. W akwariach zasiedlonych przez koralowce sama podmiana wody jest niewystarczająca, aby utrzymać optymalny skład pierwiastków. W tych sytuacjach metoda ballinga przychodzi z pomocą. Podstawowa wersja metody ballinga opiera się na dozowaniu trzech roztworów: chlorku wapnia, wodorowęglanu sodu oraz soli bez soli, która powoduje, że stosowanie preparatu nie wpływa na zmianę zasolenia w akwarium. Do utrzymania właściwego poziomu Ca, KH i Mg oraz suplementacji dodatkowych kilkudziesięciu mikro- i makroelementów takich jak jod, potas, stront, siarka, mangan rekomenduję Ci Smart Component od Reef Factory. Produkt ten powstał w 2 lata, został starannie przetestowany w laboratorium Reef Factory oraz w hodowli koralowców Crazy Coral. Aby zapewnić czystość i powtarzalność komponentów, każda partia testowana jest kilkadziesięcioma badaniami ICP. Zapewnia to powtarzalność i czystość preparatu. Dzięki nowatorskiej recepturze i zbilansowanemu składowi Smart Component doskonale sprawdza się w akwariach rafowych z wymagającymi koralowcami. Zarządzanie dozowaniem tych produktów jest ułatwione dzięki aplikacji Smart Reef, która umożliwia planowanie i suplementację oraz automatyzację tego procesu. Zarządzanie dozowaniem tych produktów jest ułatwione dzięki aplikacji Smart Reef, która umożliwia planowanie suplementacji i automatyzację dozowania przez pompy dozujące Dosing Pump. Jeśli w Twoim akwarium konsumpcja któregoś z makro- mikroelementów jest bardzo wysoka, możesz uzupełnić Smart Component dozowaniem pojedynczych minerałów serii Reef Minerals. Jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej na temat metody ballinga, zapraszam do kolejnych filmików na temat twardości węglanowej wody oraz zależności pomiędzy Ca i Mg.
A jeśli masz pytania, zostaw je w komentarzu pod tym filmikiem. Na każdy postaram się odpowiedzieć i pomóc w dobraniu najlepszego rozwiązania dla Twojego akwarium. Już teraz dziękuję za Twoje zaangażowanie i dzielenie się swoim doświadczeniem. Subskrybuj kanał, aby nie przeoczyć kolejnych odcinków z serii Smart Minerals. Do zobaczenia!